Idziemy razem, nas nie pokona nikt. Przed przodem, już opór wszelki znikł. Hajże wilki, hajże hola, i to się niechaj nie zna prac. Tu silne szynki, silna wola, i zdobędziemy cały świat. Idziemy razem, na świat nasz pada cień. Wycza gromadę, dziś czeka wielki dzień. Hejże wilki, hejże hola, i to się niechaj nie zna prac. Tu silne szyki, silna wola, i zdobędziemy cały świat. Świetnie. Dziękujemy koło. A zagrali dla was od strony serca po lewej stronie Piotr Lepki, gitara, wielkie brawa.
Moja prawa ręka, która bardzo często funkcjonuje jak lewa. Niesamowicie sympatyczny i przyjazny, przystojny. We fryzurze jak Suzi Quatro dzisiaj. Maciek Wester, gitara, wielkie brawa. Maciek, chciałeś o mnie powiedzieć kilka słów publicznie. Chcesz to zrobić dzisiaj? Możesz spróbować, wiesz.
Drodzy Państwo, bo nasz kolega zawsze przedstawia się sam, dlatego postanowiłem dzisiaj przedstawić Wam jego. Otóż to jest człowiek wielu talentów, artysta, malarz, człowiek, który prowadzi <laughs> bardzo ciekawe życie, gra na wielu instrumentach, saksofonista, perkusista, klawiszowiec Damian Michalski!
Dziękuję, Maciek, przesadziłeś. Myślałem, że pójdziesz w tą drugą stronę i będę się musiał wstydzić. Dobrze, słuchajcie, ale mniejsza o nas, bo ten trzon, dzięki któremu tutaj jesteśmy, dzięki któremu wy przeżyliście wspaniałe chwile w latach 80. i nie tylko, bo trwa to do dziś. Mistrz choreografii scenicznej i tańca towarzyskiego z gitarą basową, legenda polskiego basu, Janusz Niekrasz, wielkie brawa! Słuchajcie, najmniej widzialny, ale myślę, że chyba najbardziej słyszalny, odsłonię go, bo i wiecie, jak to jest w korporacjach, nie? Jak się chce troszkę więcej pieniędzy, to trzeba przełożonemu wejść w tak zwaną dupę. I teraz to zrobię. Najprzystojniejszy, najmądrzejszy, najszczuplejszy. Czekajcie, czego to jeszcze ci żona nie mówi w domu, Marek? Aha. Najgłośniejszy bębniarz w Polsce, Marek Kapo! Słuchajcie, razem tworzymy projekt równoległy do twórczości zespołu TSA. Pilnujemy tradycji. Tworzymy, aby jak najdłużej te trzy litery trwały tutaj, na tej ziemi. Dziękujemy bardzo za przybycie. Byliście fantastyczni. Mamy nadzieję, że jeszcze tu do was wrócimy. Bawcie się dobrze, cześć!
Wychowały cię mass media, nie wysilał się twój mózg. W szkole była też tragedia, oczy nie wszedzono mózg. Wychowały cię mass media, nie wysilał się twój mózg. W szkole była też tragedia, oczy nie wszedzono raz.
Będziemy razem, nas nie pokona nikt. Przebić osadę, już oprócz wszelkich z nich. Hajże wilki, hajże hol, litości nie zna granic. To silne szczęki, silna wola, zdobędziemy cały świat. Dzięki!